Mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie padać podczas nagrywania. A dzisiaj o lawendach. Widać mnie? Widać. Zapraszam. Piękne hortensje przez cały rok. Wejdź na lukasz koblanski kropka com i poznaj szczegóły. I musicie mi wybaczyć moją chwilową niedyspozycję wizualną, ale obiecałem dzieciom, że tego nie zdejmę. Bo byłem chory, a musiały być plasterki. Na każdą chorobę są plasterki, więc muszę to jeszcze nosić przez jakiś czas. Ale chciałem też nagrać, więc no trudno. No dobra, ale wróćmy do lawendy. Jak ją pielęgnować, co teraz robić latem, czy trzeba ją przycinać, czy nie trzeba jej przycinać. Na to wszystko sobie dzisiaj odpowiemy, ale przede wszystkim musimy sobie powiedzieć, jak rośnie lawenda. Tutaj akurat jest lawenda wąskolistna, ale gatunków lawendy jest o wiele więcej, bo na przykład mamy lawendę pośrednią, którą będziemy ciąć trochę inaczej niż lawendę wąskolistną, trochę lżej, nie tak intensywnie, nie tak mocno jak właśnie ten gatunek lawendy. Ale dobra, skupmy się na razie na lawendzie wąskolistnej. O lawendzie pośredniej może zrobię osobny filmik, bo tak będzie po prostu prościej, żeby tego wszystkiego nie mieszać, bo potem nam się to wszystko pogmatwa i już nie będziemy wiedzieć, czy ciąć lawendę pośrednią tak jak wąskolistną, czy wąskolistną jak pośrednią i tak dalej, i tak dalej. Więc wracając. Lawenda wąskolistna to jest krzew, który szybko się starzeje. To znaczy, jeśli ona nie jest cięta, to te pędy będą rosnąć coraz wyższe, a środek będzie się przerzedzał, będzie drewnieć, środek będzie pusty, te liście będą cały czas na wierzchu, a w środku będzie taka jakby łysa część i to z wierzchu może będzie wyglądać nie tak bardzo nieatrakcyjnie, ale jak się przyjrzymy bliżej i będziemy chcieli zrobić jakieś mocniejsze cięcie, no to wtedy odsłonimy te łyse pędy. Nie wiem, czy często widzicie, jak są takie lawendy stare już, no to one niecięte zwłaszcza, to są jakieś powyginane, są jedna gałązka w tą, druga w tą, tych gałązek jest mało, jest coraz słabsze kwitnienie, no i nie wyglądają za bardzo atrakcyjnie w porównaniu do tych lawend, które są cięte regularnie i są utrzymywane na przykład w jakichś takich gęstych, zwartych formach, takich kopulastych czy półokrągłych. To naprawdę wtedy robi wrażenie, bo to kwitnienie też jest o wiele większe, bardziej obfite. Ale wracając do tego, co chciałem powiedzieć. Cięcie lawendy wykonujemy wiosną i to może być wtedy takie cięcie mocniejsze. Wiosną oczywiście po ustąpieniu tych już przymrozków. Bo jeśli nadal są przymrozki, no to jeszcze musimy czekać, no bo lawenda to jest roślina z, ze strefy <laughs> śródziemnomorskiej. Nie wiem, czy tak się mówi, ale z tych rejonów śródziemnomorskich i ona właśnie źle znosi takie przymrozki, zwłaszcza po cięciu, kiedy po pierwsze stymulujemy ją do wytwarzania młodych pędów, a po drugie te rany po cięciu są jeszcze niezabliźnione i w momencie, kiedy przychodzi przymrozek, a młode pędy już są wyrośnięte i uwodnione, no to wtedy może nam ta lawenda przymarznąć.
Czyli pierwsze cięcie to jest cięcie wiosenne i wtedy możemy przyciąć ją mocniej, intensywniej, nawet tuż przy ziemi. Ona się odbuduje, bo lawendy wąskolistne bardzo dobrze znoszą to cięcie. Potem ta lawenda wygląda tak jak ta teraz, czyli ta lawenda u mojego teścia skądinąd, którą tutaj przycinałem i ona jest dosyć gęsta. W sumie nie pamiętam, czy ją w tym roku ciąłem, czy w tym roku ją zostawiłem. Nie, chyba ją ciąłem, ale trochę delikatniej, więc ona jest trochę taka bardziej rozłożysta. Później to cięcie wykonujemy latem. Ogólnie okres letni będzie inny dla różnych części Polski, bo tam, gdzie jest wschód, ten sezon wegetacyjny jest trochę opóźniony niż tam, gdzie jest zachód. Na zachodzie jest zawsze cieplej, więc ten sezon wegetacyjny wchodzi szybciej. Rośliny wchodzą szybciej w okres wegetacyjny niż na wschodzie. Więc jakby to, kiedy będziemy ciąć lawendę, zależy od Waszej obserwacji i od tego, jaka temperatura, jaka pogoda będzie właśnie w Waszej strefie, w Waszej części Polski. A zresztą co ja Wam będę mówił o jakichś strefach czasowych, jak to po prostu chodzi o to, że jak lawenda przekwitnie, to ją e, przycinamy. Teraz jest w okresie kwitnienia, teraz jest w pełnej krasie i możemy ją przyciąć teraz. To nie jest błąd, jeśli ją teraz przytniemy, bo na przykład chcemy sobie zasuszyć te kwiatki, bo później już będzie trochę za późno. Chcemy ścinać je teraz, kiedy one są właśnie e, dopiero co zakwitły i chyba takie właśnie można zasuszać. Ja się na tym nie znam za bardzo, ale, ale wiem, <laughs> że jeśli przytniecie je teraz, to się im nic nie stanie, bo to będzie na takiej samej zasadzie, jakbyśmy cięli ją po kwitnieniu. Nawet lepiej, jeśli przytniemy teraz, no bo wtedy ona nie, nie będzie takiego problemu, że na przykład zapomnimy, ona zdąży zawiązać nasiona. Oczywiście, co też nie jest błędem, ale w każdym razie no nikt nie chce, znaczy może większość osób nie chce ciąć lawendy, jak ona dopiero co zakwitła, no po to jest, sadzimy sobie lawendę w ogrodzie, żeby właśnie podziwiać te kwiaty, to obfite kwitnienie lawendy, więc jak przekwitnie, to wtedy ścinamy lawendę i możemy ciąć już wtedy delikatnie, jak za, ja zazwyczaj tnę, jeśli na wiosnę tnę mocno, czyli takie dziesięć piętnaście centymetrów od ziemi, to latem tnę gdzieś tak ten krzew mniej więcej o połowę, pamiętając o tym, żeby zachować te liście, które są na górze, żeby nie ciąć zbyt intensywnie, żeby nie ciąć do tych pędów zdrewniałych, tylko żeby ciąć tak, żeby zostawiać te liście na górze. Pokażę Wam zaraz później, jak to robić. Oczywiście nie będę ciął, bo teściu mnie zabije. <laughs> Ale pokażę Wam po prostu takim sekatorem, <laughs> jak to robić. Dobra, jesteśmy przy lawendzie. Zawsze, w sumie cały czas byłem przy lawendzie, ale teraz jesteśmy z drugiej strony kamery i mam swój prowizoryczny sekator, którym będę Wam pokazywał. Tutaj nie ma większej filozofii, nie musimy się martwić tym, że na przykład, nie wiem, przytniemy ją tutaj, albo tutaj, albo tutaj. To nie ma znaczenia. Ważne jest to, żeby zachować właśnie te zielone liście, żeby nie przycinać jej tak intensywnie tutaj, tylko żeby te liście były, no bo one są potrzebne do przeprowadzenia fotosyntezy. A jeśli ją wszystko utniemy, no to możemy osłabić dosyć mocno tą lawendę i wtedy będzie nam słabiej rosnąć. Więc ja zawsze sobie robię tak, że jeśli nie korzystam z nożyc, to po prostu biorę sobie to w garść Tak o. I na przykład tnę sekatorem tutaj. I to już potem nie ma znaczenia, chodzi po prostu tylko o to, że ja zachowuję mniej więcej kształt taki półkolisty, a to, czy ja przytnę wyżej, czy niżej, to nie ma znaczenia. Znaczenie ma tylko to, żeby zostawić te liście, przynajmniej część tych liści. Zazwyczaj robi się tak, że żeby już tak nie osłabiać tej lawendy i żeby ona mogła sobie przeprowadzić to drugie kwitnienie, no to przycina się do pierwszych, czy tam do drugiej, drugiej pary liści i wtedy nie ma żadnego problemu, bo wtedy na wiosnę też wchodzimy z takim mocniejszym cięciem, więc to jeśli ją przytniemy, to jeśli ją przytniemy teraz lżej, to nie ma żadnego znaczenia, bo na wiosnę przytniemy ją mocniej. A nawet lepiej, żeby teraz troszeczkę może delikatnie ją przyciąć, żeby właśnie nie stymulować jej aż tak do wzrostu, żeby jej nie stresować mm, zbytnio, przyciąć tylko te kwiatostany. Żona mówi, że zaczęło pachnieć. No i właśnie to jest jeden z y, zalet, jedna z zalet lawendy, że bardzo ładnie i intensywnie pachnie i odstrasza komary. <laughs> Teraz nic nie mówi, tak? Za kamerą to jest taka fifa rafa, a teraz to... No, taka jest właśnie.
Teraz to jest Rafa FIFA.
A teraz jest Rafa FIFA. Teraz im wcześniej przytniemy tą lawendę, tym większa szansa, że ona zakwitnie ponownie, bo mamy ten dłuższy okres czasu, kiedy ona jest w stanie wytworzyć kolejne kwiaty. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Mamy lawenda kwitnie teraz, czekamy na przykład sobie tydzień, żeby ona sobie trochę pokwitła, ścinamy ją, mija miesiąc, ona znowu zakwita. To jest wtedy, co to jest? Lipiec. No dobra, mijają dwa miesiące <laughs> i ona zakwita. Potem ścinamy ją jeszcze raz, jest wrzesień i ona znowu kwitnie. Więc możemy, zwłaszcza na zachodzie Polski, gdzie jest o wiele cieplej, te temperatury są wyższe, później wchodzimy w ten stan niższych temperatur, więc jesteśmy w stanie, bo nawet ja to zrobiłem chyba rok czy tam dwa lata temu przy sprzyjającej pogodzie, jesteśmy w stanie sprawić, że lawenda zakwitnie trzykrotnie w sezonie. Na wschodzie Polski raczej bym się na to nie nastawiał, raczej załóżmy, że będzie kwitnąć dwukrotnie po naszym cięciu, czyli jeśli ją przytniemy, to ona znowu wypuści młode pędy. Natomiast na zachodzie Polski to jest możliwe, bo nawet ja tak zrobiłem, więc i nawet w ogrodach, które pielęgnuję, udało się to trzy, udało się to trzykrotne kwitnienie. Więc jakby nasze cięcie ma też wpływ na ponowne kwitnienie. Oczywiście gdybyśmy jej nie przycięli, to ona też by zakwitła, ale to kwitnienie byłoby słabsze, bo to by było jakieś tam pojedyncze pędy kwitnące, które lawenda sobie jeszcze wypuściła później. Natomiast to cięcie powoduje, że roślina jeszcze raz wytwarza kwiaty, no bo jakby celem rośliny jest wydanie potomstwa, celem, celem rośliny jest rozmnożenie się w danym sezonie, więc jeśli ona nie zdążyła zawiązać nasion w tym roku, bo ją ścięliśmy, no to próbuję jeszcze raz, a żeby zawiązać nasiona, no to najpierw muszą być kwiaty.
Więc jakby nasze cięcie ma wpływ na to kwitnienie. Po cięciu nie musimy nic zrobić z lawendą. Ogólnie lawenda jest mało wymagającą rośliną. Raczej lepiej, żeby ją trochę właśnie tak docisnąć, <laughs> żeby nie miała zbyt tutaj, no nie wiem, zbyt dobrych warunków, bo wtedy ona rośnie słabiej. W sensie może rośnie dobrze, ale chodzi nam o to kwitnienie, że kwitnie słabiej, jeśli ma na przykład, nie wiem, za dużo wody. Ona właśnie robi taką ziemię bardziej przepuszczalną, żeby ta woda nie stała w korzeniach, nie miała, nie było cały czas wilgotna gleba, tylko raczej takie przepuszczalne stanowiska, słoneczne mocno i niezbyt, niezbyt obfite w składniki odżywcze. Oczywiście te składniki są potrzebne, ale nie aż tak dużo, jakbyśmy się tego spodziewali. Więc po kwitnieniu nie musimy nic zrobić, nie musimy także jakoś ratować ją, bo jest na przykład w stresie cała po cięciu i więc próbujemy od razu jakiś nawóz sypnąć. Nie, bo robimy jeszcze gorzej niż, niż byśmy, jakbyśmy tego nie zrobili. Spokojnie przytnijmy ją, poczekajmy. Jeśli widać, że na przykład jest osłabiono, to wtedy możemy wejść z jakimś nawożeniem po cięciu, czy, czy w ogóle musimy indywidualnie podchodzić do każdej rośliny, bo y, jeśli widzimy wcześniej na przykład, że w, od wiosny do tego momentu y, lata y, ta lawenda rosła słabo, no to wtedy wiemy, że coś się dzieje i musimy podjąć jakieś kroki. Natomiast jeśli ona sobie rośnie spokojnie, nie ma żadnych objaw, że coś się dzieje nie tak, to spokojnie, nie musimy nic robić. No. No i tyle tak naprawdę, bo myślę jeszcze, czy coś powiedzieć, ale chyba już nie. Lawenda jest dosyć prostą rośliną w obsłudze, więc, więc nie musimy za bardzo przy niej, przy niej tutaj robić. Cięcie jest jednym z ważniejszych zabiegów pielęgnacyjnych przy lawendzie, bo cięcie powoduje po pierwsze odmłodzenie, po drugie kwitnienie. Im krzew jest starszy, tym słabiej kwitnie, a jeśli my go tniemy mocno na wiosnę, to go właśnie odmładzamy, bo wtedy młode pędy zajmują miejsca tych starych pędów zdrewniałych, te młode, niedrewniejące. Więc yy, warto ciąć swoje lawendy, warto ciąć je teraz, latem i jesienią oczywiście, jeśli yy, teraz po tym cięciu nam zakwitnie jeszcze raz, to możemy też przyciąć ją jesienią już tylko same kwiatostany. Już nie ingerować do tych którychś tam liści, same kwiatostany przycinać, a jeśli chcecie, żeby, la, żeby lawenda się rozsiewała, to możecie zostawić te kwiatostany i poczekać, aż zawiąże nasiona. Wtedy się bardzo ładnie też rozsiewa lawenda po ogrodzie i macie darmowe sadzonki. No, nie darmowe sadzonki, tylko darmowe siewki. <laughs> To są dwie różne rzeczy. I tyle. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to proszę zostawcie subskrypcję. Mam też ebooki, które sprzedaję, które, w których zawarłem swoją wiedzę o trawniku, o hortensjach i o, o tym, jak dbać o zdrowie roślin. Więc też zachęcam. W opisie będzie link do strony, gdzie są te ebooki dostępne. Mam konsultacje. <laughs> Jeśli już, jeśli już idziemy po bandzie z tą reklamą, to mam też konsultacje online. I jestem ogrodnikiem, mam firmę ogrodniczą, więc jeśli ktoś z Was potrzebuje pomocy, to, to proszę napisać. Bardzo chętnie przyjadę do ogrodu, bo ja lubię pracować w ogrodach ogólnie. Dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że coś się wynieśliście z tego.
I do zobaczenia następnym razem.